Cześć, cześć siemaneczko, jestem Igor i dzisiaj zagramy sobie mm, w coś jak nazywa mm, Gidowski potężnego lodziarza, no więc co, lecimy. Sprawdźmy to. Ja ogólnie wiem, jak tą grę przejść. To jest moje drugie podejście do tego nagrania, no chyba widać.
Don't you want to try my delicious
Bo niestety Rod ciągle mnie łapie. Serio, nie jestem mistrzem wymijania tego, tego frajersa. Tej mędy zwyrodnialca jednego.
Get in here, you little...
O, mapa już tam leży, no dobra. Spodziewam się, że znowu będę musiał się chować. I wtedy tak mi się wydaje, że jest łatwiej, jak się, się schowa. Można się przygotować na run. Jak wiem, to w samouczku się nasze życia nie liczą, tracenie ich. Więc to można chociaż dobrze zorganizować, co nie? Wiem, jak łatwo można mylić Roda, więc raczej powinna mi pójść ta gra. No chyba, że mnie pierwszy raz złapie, bo ja z tą kryjówką sobie najbardziej nie radzę. Naprawdę to tylko z tą kryjówką. Więc lód. Do kafeterii szybko. Już tak naprawdę nie wiem, jak, jak będzie mi szło to wymijanie go. Zajewaliście, proca mi zniknęła. Super po prostu. Z czego ja mam dowalić mu? Idzie tu. I szybko będę musiał pójść do kuchni po olej. Interaction. Że jak najszybciej chłopa znokautować. No chodź tu. Znaczy ja takiego śmiecia to mogę zbindować. I tak naprawdę też jako wróg to nie mam dużej inteligencji.
Pewno porównując do moich fnafowych świrków, to ma małą inteligencję. Tu może będzie ten kodzik? Nie ma. A tu? Jessica. Nie odwracasz się, co nie? Ja w ogóle nie wiem, jak wykorzystywać to uciekanie przed nim. To! Wtedy nie wiem, to jest jakiś czas na ucieczkę? Czy to tak po prostu zostało dodane, żeby było? Mam kod. Będę musiał go znokautować.
I know. Work.
Którędy pójdziesz, lodziarzu? Ja i tak będę musiał tą kasę otworzyć.
I'm going to kill some kids today. I'm looking for the chump clubby ones. I'm going to find me some chubby kids and we're gonna make some ice cream fun. <laughs>
Olej? No co jest? No nie ma o czym gadać z tym chłopem. Ludzie, z potężnym lodziarzem nie ma o czym gadać. Nie rozumiem, o co chodzi temu lodowi.
Is anybody looking?
To jest jedyny lód, którego nie lubię. Niestety w tym miejscu nie mam czym mu przywalić. Więc jadę do mojej ulubionej miejscówki w tej grze, cafeterii, by mieć mu czym przywalić. Na przykład krzesłem.
Is anybody watching?
Co? Czy ty idziesz tam, gdzie mi się wydaje? Tak.
Co jest? Jak wiem, to ty miałeś tu siać postrach. A czyjesz mi śmiech. Jak on tu wyjdzie, to ja go tu uwalnę, tym palnę. No chodź tu, dawaj. Już nie mam całego dnia. Wchodzę tu. Końce biorę. Walę mu pieniędzmi. Nie! Pieniądze na niego nie działają. Co jest? Co jest? Pocięż- potężny lodziarz wyminięty. Cyk. Ja pierniczę tego gościa. Ja potrzebuję broni na niego, ludzie. To mi to miejsce zaprezentuje. No ty mendo jedna! Zwyrodnialec jeden. Może gdyby mi nie zabrali procy na samym początku, to by mi poszło łatwiej. Prosa miała trochę nam posłużyć w tej grze. A mi? Czemu mi nie posłużyła lodziarzu? Co? Na lodziarza takie rzeczy nie działają. Pieniążki. Cyk. Baton. Za chwilę zostaniesz zapuszkowany na minutę. Także muszę cię trochę, trochę bardziej oddalić stąd. Jezu, jakim ty jesteś debilem? No goń za mną. Goń. Cyk. Balon. Dobra. Poszło mi lepiej niż za pierwszym razem, przyznaję. Teraz po prostu idę tu. Do tego potężnego dźwiga. Potężny lodziarz, potężny dźwig. Standardowo śmieszki gierkowe. Cyk. Szukamy właściwego ułożenia.
Dobra. Jest. I czy lodziarz dalej leży? Bo jak nie leży, to trzeba gościowo, gościa jeszcze zestunować. Ale to nie teraz. Teraz dostaję się tu i szukam kurtki. Jakby on tu przyszedł, to mam tutaj na niego broń, czyli pistolet na gumy. Tak, to broń naroda. Szukamy szybko kurteczki. Najgorzej, że to może być po całym tym miejscu. Dobrze, że tylko po tym. Tu jest ta kurtka. Nie ma go tu. Biorę ten klucz. Ja się boję, że on tu przyjdzie. Lecimy! Gumy zniszczą go na minutę, szybko! Chodź tu, lodziarzu. Teraz się ciebie nie boję. Kiedy mam to. Dobra. Leżysz. Spoczywaj w spokoju. Tą minutkę. No ja pójdę zanieść kluczyki. Które są mi niezmiernie potrzebne do przejścia gry. Cyk, cyk, cyk. Później będziemy musieli jeszcze wrócić do tej jego kryjówki. Chyba jak mnie drugi raz złapie, to to wezmę, naprawdę. Teraz mi się nie chce. Czy to na pewno wszystko mam? Olej mam, a pieniążki tam wykorzystam. Okej, dobra. Teraz się tam wróćmy. Jakby co, to tam pójdziemy później. Na razie nie czuję się na siłach tam iść, naprawdę. Nie czuję się na razie tam na siłach iść. Ale lodziarz pewnie za chwilę wstanie. To będzie oznaczał dla mnie ból. Teraz jak wstanie, to już nic. To już wiedziałem, że on wstanie. To już minuta to mało czasu. Znaczy wiecie, na stunowanie wroga to tak, ale na ucieczkę cała minuta to, no wiesz, to taka, taka fajna. A jak wróg macie gonić, no to wiesz, strzel mu na tą minutę i po prostu zacznij spip! Alać od niego, no i to wszystko. Szkoda, że w tej grze nie da się nosić parę rzeczy naraz. To by było serio przydatne. Potężny lodziarz. Masz na niego pistolet i masz potrzebną rzecz. Masz to, lodziarzu.
Gdzie tym razem masz karnister? Tu masz, dobra. Bierzemy ten karnister. Spokojnie, jeszcze chwilę poleży. Wrzucamy go tam. Idziemy po mój pistolet. Tu jest. I odjeżdżamy. Po prostu. Cyk. Playground. Idziemy do playgroundu. Czy to się uda? Bo ja mam jeszcze trzy podejścia. No wiecie, że jedno podejście jest wtedy, kiedy no po prostu życia nie mamy, jakby. Nie mamy życia, ale żyjemy, co nie? Cyk, bo mamy trzy życia, jaki, jakiś, nie wiem, pies. Piesek! Piesek! Dobra, lecimy. Uff, teraz trzeba będzie to otworzyć. I w razie czego, to ze sobą wezmę, jakby on, nie wiem, nagle tam wstał. Lepiej wszystko mieć przy sobie. Nie, minuta to bardzo dużo czasu. Dostał. Karnistrem to już go znokautuje. Cyk. Dostajemy się tam. Dobra. Ja nie wiem, jak mi się to udaje zrobić. Ja na pewno będę planował tym samochodzikiem, który tam jest, wjechać w Roda. To mi pomoże. Już na pewno minuta minęła, on tu za chwilę wparuje. Takie, co tu się dzieje? Poczekamy na niego, co nie? Bo jak on mnie teraz złapie, to trochę będę zły. Musi tu iść. Czy to oznacza, że ty jesteś... Nie, to nie to oznacza. On tu przyjdzie. Bo on to usłyszał. Już wiedziałem. Ciężko jest.
Cyk. To. To, to, to. Uff. Będę musiał szybko go znokautować. Niech tu przyjdzie. Wiem, że teraz niepotrzebnie przedłużam. No ale to było pewne. Czy on tu przyjedzie? Znaczy przyjdzie. Wezmę sobie od razu szybko klucz do biura. Klucz do biura. Bo czekam chwilę na niego. Czekam, aż on wstanie, zrobię wam cięcie. Rod, wstawaj, czas do szkoły. I to wcale nie tak, że próbujecie przejechać autem. Rod. Rodzik. Chodź tu. Wiedziałem. To było zbyt proste. To by było zbyt głupie, gdyby tak się nie stało. No już on mnie zaczyna gonić, ja tu na niego driftem wchodzę. Cyk. Odpadło, lecimy teraz tędy driftem. Cyk drifcikiem. Nie wiem, jeżdżę jak profesjonalista. Objective, cyk. Zrobione, wy, wychodzimy. Cyk. Otwieramy te drzwiczki. Zakazane oczywiście. Się wydaje, że była Jessica. Ale w razie czego zrobię wam cięcie. Patrzcie na tego typka. Myśli, że ma szansę. Czafeteria. A tak ludzie, ja wjeżdżam w, czaf w czafeterię na pełnej. Tu. Nic nie otwieram, po prostu wchodzę. Cyk. Rot, lot, lód. Lód, tu jest lód.
Parking?
I'm going to kill.
To. Wolę najpierw w niego wjechać, tak naprawdę. Zanim gdziekolwiek pójdę, wolę w niego wjechać. Dobra. Chodź tu. O! Okej. Ktoś mi wytłumaczy, jak to się stało? Ludzie, zabił mnie zdesperowany lodziarz. Szukamy piłki. Zabrał mi pistolet. Ej. Co? Została mi ostatnia próba. Tyle razy jeszcze nie zginąłem. Więc no nie wiem. Czyli tu nic nie ma. Wow, łom. Crowbar. Crowbaker. No co mam zrobić Crowbakerem?
I work.
To nie to, to? Nie. Może trzeba po prostu przytrzymać. Nie, nie działa. Tu. No nie. On śpi. Nie wiem, co ja mam tu zrobić. Mhm.
On sobie tu śpi. To była taka okazja na ucieczkę.
What is it? What is it, huh?
Co jest? Może wejść gdzieś z tym. Wyszłem. Przeleciało przez niego. Tą piłką on mógł dostać.